Dzień dobry, dzień dobry, 12 listopad 2021. Ruszamy właśnie do Polski, jest godzina 16. Jedziemy Volkswagenem Polo. Tak?
Tak. Za dużo wam nie powiem. Czekajcie, czekajcie. Zaraz zobaczę.
Nie, to nie, to teraz nie, to myślałam, że jesteś jakoś przygotowany.
To teraz. Nie, nie przygotowałem się.
To nie, to później najwyżej dogramy.
Benzyniak.
Benzyniak. No dobra. Wszyscy są.
O, Maxowi można dać, niech czyta.
Niuniu jest. Cześć. Śpisz? Aleksander jest.
Hi.
Max?
Siema.
I ja. Pogoda nam dzisiaj nie dopisuje. Spójrzcie, jakie słoneczko z przodu. <laughs> Niesamowite.
Takie instagramowe.
Mgła jest od rana, cały dzień. Niektórzy mogą myśleć, że to słonko to księżyc, a księżyc jest przed nami, co chyba widać. Spójrzcie, jak to słoneczko świeci niesamowicie. Wygląda jak księżyc. Widzieliście, chłopaki?
Wybaz. O.
Dojeżdżamy do Drezna, jest bardzo, bardzo duży ruch, a przed nami wypadek i nawigacja kieruje nas na Pirnę, więc jedziemy i objedziemy dość taki spory kawałek autostrady. Ale co zrobić, no jak trzeba, to trzeba.
Hope you find some peace of mind. Hope the night was worth your time. Threw my heart away. We won't see another day. We both know the score. We've been here once before. So many words unspoken. You took my heart, it's already.
Wjechaliśmy ponownie na autostradę, jest 17:45. Ruch bardzo, bardzo duży. W radiu mówili, że tam, gdzie był ten wypadek, jest korek półtora godziny w tym momencie. Mimo wszystko zaoszczędziliśmy sporo czasu, objeżdżając. I jesteśmy w Polsce, jeszcze na chwilkę zjeżdżamy do Zgorzelca.
O. Zobaczcie, zatrzymaliśmy się na chwilę, a tu stoi przy autostradzie na parkingu spalone auto. Patrzcie, nawet cała felga się prawie spaliła. Wszystko. Silnik. Normalnie niesamowite. Ale czad. O tu proszę, tu jeszcze opona została. Audi.
Chyba ku przestrodze. I już dojeżdżamy. Coś się stało. Jest 21:30. A wyprzedziła nas policja na światłach.
Ciekawe, co się stało. Pod prąd. Jedziemy pod prąd.
Направо чи наліво?
Na prost.
На brzeg?
Na brzeg.
Тоді так.
A w prawo?
Так.
No to w prawo jadę.
A czemu w prawo?
No bo szybciej.
To jest cmentarz.
No a tam czy normalnie pojechał?
A.
Na brzeg można było normalnie pojechać.
Ale hardcore tutaj?
No, zakorkowane. Także jesteśmy już, taka przygoda 21:30, dojeżdżamy. To już kolejny dzień. Jedziemy po tort dla Aleksandrusia. Zrobimy mu małą, drugą imprezkę z babciami. Ktoś tu zginął, znicz tam stał. Widziałeś?
Nie. Dobrze.
U. Cześć! Kto wysoki?
Aleks.
<laughs> Duży, nie?
Dzień dobry. Cześć.
Przerósł mnie.
Jaki ty duży jesteś.
Fajniusi, nie?
Fajny, jaki się zrobił. Ja cię kręcę. Zobacz, Iza.
Nos. A Max?
On już Maxa dogania.
No dogania.
No to tak.
No, niewiele jesteś wyższy. No jeszcze jesteś wyższy.
No wyprostuj się, Max.
Dziś o pół głowy.
No, ale już naprawdę.
No, a. No.
Jesteśmy na pierogach u mojej mamy.
Dobra.
To ten, co na urodziny robiliśmy.
Teraz się kompa nie opłaca składać.
U. U.
Nie wiem, to...
Oto moja porcja pierożków. Uwaga, uwaga, oglądamy dzisiaj pierwszy Puchar Polski w Lola.
Szósta przecena.
Co tam, Max, będzie?
A, oglądamy.
A czemu oni tak wolno się logują powoli?
Nie wiem, mają słabe kompy chyba.
No bo jest tak... Nie, muszą rozmawiać, bo to taktyka wszystko jest.
Proszę, tak się
To taktyka, tak?
Tak.
ogląda.
Masz tu jakieś awatary, tu jakieś
A to
Tak. Które awatary teraz mają grać?
kiedyś pokazywali tych, jak grają, a teraz tutaj widzę nie pokazują tych.
A nie, to 5 minut to trwa. To najpierw wybierają awatary przez 5 minut i później
Ale...
Aha.
dopiero grają.
To się zalogować nie mogą, jejku, co oni za komputery mają?
Tak.
O, zbanowali ich.
No i o, tutaj może to coś stać.
A Pietrek gdzie jest? Leży?
O, teraz akcja.
Nie ma, wyszedł.
Patrz.
Leży, widzę, na płaskim.
Odpoczywa.
A na macie, myślałam, że na podłodze się położył.
Oglądamy.
Że matę wziął.
Wygodny jest.
Kręgosłup po trzy.
A to jak bazę rozwalą, to koniec, tak?
O.
Te wybuchy.
Rozpykali sposoba.
Kto wygrał?
Niebiescy. A nie wiem, jak się to nazywa. IHG chyba.
O, a tu niemowlak kot. Taki rasowy.
Instytut Hodowli Gęsi. Wal tą siódemką!
Ale chyba jego nie ma, bo widziałam samochodu, nie ma jego.
A ten jakieś granaty tu, co to jest? A ten ucieka, jest!
Jest, dostał.
Dopadli go.
Nic się nie dzieje.
Jak się walił i healuje! A, dostał!
O! Udało się. Na Jinxa kill poszedł, to dobrze.
No i tak nie wiem, o co tam chodzi.
Ale go gonią! Patrz następnego, ale dają!
O! Podwójny.
Tutaj widzimy jeszcze akcent po święcie niepodległości flagi Polski. Idziemy na wieczorny spacerek.
Problem jest.
<laughs> Cześć!
Hej!
Powiecie coś? Jak pierogi?
Idziemy dać pierogi, super, rewelacja.
<laughs> Fajnie było, nie? A jeszcze pizza dzisiaj nas czeka.
No. Ło.
Musimy się przejść, żeby spalić kalorie.
Tak.
Pierogi, ciasto, znaczy tort.
Aleksander się obłowił w prezentach.
Dużo prezentów. Spóźnione urodzinki. Ale fajnie.
Podwójne. A no nas tak jest, że dzieci mają dwa razy urodziny.
<laughs> No tak. W Niemczech, w Polsce.
Ale babci też chcą obchodzić urodziny.
Jasne. 4 pizzeryjki. Ale pachnie.
No wymyślił sobie włączać mi ogrzewanie.
Chciałby, a my mamy z tyłu marznąć.
I za ty i tak nie korzystasz z ogrzewania fotela.
Egoista.
Egoista to jest taki ktoś, co jak sobie sam korzysta, a drugiej nie da korzystać, a ty w ogóle nie korzystasz.
No właśnie. A to włącz mi z tyłu.
<laughs>
Uważaj, uważaj, ja tu.
No stoję.
Dobrze stoisz.
No tylko mówię. <laughs> Jeszcze jedzie, jeszcze jeden jedzie.
Wiem.
Się rozjeździli.
Audi jeszcze jedzie.
Jakie Audi?
No, Audi.
To jest 2-4 kombi.
Ale już mogę jechać.
Teraz tak.
Nie no. No teraz.
I na tym skrzyżowaniu pojedziesz w lewo.
I jedziemy na cmentarz. O, flagi polskie wiszą. Godzina 15:15, wyjeżdżamy, jedziemy jeszcze do mojej mamy się pożegnać. Dzisiaj jeździliśmy z Maxem dosyć długo, bo 2 godziny. Jedziemy do domu, zobaczymy, na którą zajedziemy, jeszcze do Zgorzelca po drodze.
Godzina 20:15, dojeżdżamy do domku.